Dziś nie lada gratka dla fanów sportów siłowych, czyli trening Bruce'a Lee. Jak możecie zauważyć na załączonym obrazku, Bruce Lee skupiał się głównie na ćwiczeniach wielostawowych oraz na ćwiczeniach z własną masą ciała. Mimo tego, że wiemy, że jego celem nie była sylwetka sama w sobie, a bardziej performance, to zakresy, w których trenował i nigdy nie wychodził poniżej sześciu powtórzeń, a trzymał się około dziesięciu, pokazują nam, że jego trening skupia się na hipertrofii. I mamy również tutaj odpowiedź dla starszych ludzi, którzy powiedzą, że jeżeli narzucisz mięśnia, to stracisz ruchomość. I tu oczywiście zależy od granic, bo oni myślą chyba, że każdy zawodnik będzie wyglądał właśnie jak w filmach, ale w filmach, gdzie wychodzą zawodnicy super ciężcy, porobieni troszeczkę w efektach specjalnych, a gdy będziemy wykonywali nadal ruchy, które są dla nas podstawami, a do tego dodamy trochę hipertrofii, to będzie genialnym rozwiązaniem. A Ciebie, przyjacielu, zapraszam do dodania filmiku do ulubionych, zostawienia serduszka oraz zaobserwowania profilu. Dziękuję Ci bardzo.